Cześć, witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Dzisiaj, słuchajcie, postanowiłam, że coś ugotuję. Ugotuję coś takiego, wiecie, może niekoniecznie tak, yy, niekoniecznie takiego yy, długiego w czasie, o tak, tylko takiego, wiecie, szybkiego, żeby, żeby zrobić coś takiego do pracy, żeby na przykład sobie wziąć, czy, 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 czy właśnie, czy tak szybko sobie coś tam przekąsić, żeby tak nie, nie pichcić trzy godziny, wiecie, przy garach stać, czy, czy nie wiem jeszcze ile. E, otóż, słuchajcie, zakupiłam ostatnio taką książkę. Tutaj się odbija tak dziwnie lustrzano, więc Wam przeczytam. Bonniers Cookbook. Ona jest dość spora, jest bardzo dużo przepisów. Jest tysiąc pięćset różnych właśnie y, przepisów tradycyjnych z, z, tradycji, z tradycyjnej kuchni właśnie szwedzkiej oraz z całego świata też, więc y, tutaj jest miszmasz w tej książce. Y, Książka jest, słuchajcie, ona ma, ona ma bardzo dużo stron. Jakbyście chcieli kupić kiedyś sobie ją zakupić, że tak powiem, no to tak wiecie, ze, ze spisem tak około sześćset trzydzieści stron, o tak, sześćset trzydzieści stron, taka, taka księga, że tak powiem, gruba, w twardej okładce, bardzo y, fajna. Kupiłam ją, słuchajcie, w takim, y, na takim, w takim sklepie y, lop, no loppis, tak, to są takie, wiecie, używane, u, używane właśnie rzeczy i, i ta książka ogólnie kosztowała trzydzieści koron. Normalnie w sklepie kosztuje ponad dwieście, więc wiecie, takie rodzynki czasami warto, yy, czasami warto właśnie po takich sklepach yy, typu właśnie z drugiej ręki, czy właśnie po loppisach sobie pochodzić i po, poznajdować sobie różnych właśnie ciekawych rzeczy, które są, które są pomocne. Ja mam dzisiaj dla Was takie dwa w sumie przepisy, dwa. I to są przepisy z, yy, na takie yy, właśnie na takie, yy, taki obiad właśnie szybki, albo do pracy, albo coś takiego. I tutaj różne właśnie w tej książce są mm, różne takie tematy, te, tematy, tak bym powiedziała, tematy, na przykład festarna, czyli, czyli na przykład różne, y, różne przekąski, różne desery na y, jakieś imprezy, o tak. Tutaj dalej mamy, to jest wszystko tak tematycznie, wiecie, w tej książce po, y, porobione. Na przykład jest rozdział typu na przykład o rzeczy z grilla, więc, więc wiecie, wszy, wszy, wszystkie po prostu tutaj takie przepisy i tak dalej właśnie możemy sobie, możemy sobie łatwo y, znaleźć. Y, także słuchajcie, ja się zabieram i to będzie y, coś, y, No i widzicie, teraz się zgubiłam i muszę szukać tak szybko, szybko. Ja wiem, wiem gdzie mniej więcej yy, jestem. Jest. Jest. Alzheimer. Normalnie. Alzheimer, słuchajcie. Yy, cztery osiem sześć. cztery osiem sześć. Wymyśliłam sobie dwa przepisy z yy, smur, smurgosar. To są kan kanapki, różnego rodzaju kanapki, yy, wrapy, jak lubicie, właśnie takie szybkie rzeczy, yy, które się właśnie, które się yy, szybko robi. To tutaj mam dla Was właśnie takie dwa, dwa przepisy. Zrobimy sobie wrapa. Zrobię wrapa wego, wege, wege wrap, nie wiem czy, czy widać, widać, wege z pesto, a, a drugi będzie z, z kurczakiem i z takim sosem chili słodkim. Tylko ja nie używam właśnie y, nic, co jest z chili, <laughs> więc będę po prostu pomijać niektóre, wiecie, składniki, ale Wam wszystko po prostu w, w opisie i na moim Facebooku y, Sylwia w Szwecji też, też będą te przepisy, będą po polsku, więc będziecie, będziecie mogli sobie je tutaj ściągnąć i sobie zrobić. Dobra, słuchajcie, to tyle. To tyle, zabieram się. Tutaj są oczywiście porcje dla, dla czterech osób, więc takie, bym powiedziała, trochę no małe, tak? Ja, ja kupiłam trochę, trochę więcej, żeby to po prostu więcej zrobić, na, na więcej po prostu mieć. Na więcej, tak, dnia. <laughs> Na więcej dni, o tak, na więcej dni, żeby mieć. Hurtem Sylwia robi, więc nie będę tutaj cztery, tak, robić, tylko po prostu więcej. Dobra, tak. Dla czterech y, osób. I mamy tak, y, taki, y, cztery takie duże tortille, y, tortille, taki chleb tor- do tortilli, o tak to się nazywa. Y, dwie y, czerwone papryki, jedna cukinia, trzysta gram, i jeden ząbek czosnku, taki wiecie, roz, rozmiażdżony bardzo mocno. Jedna łyżeczka oliwy z oliwek, sól, pieprz, twaróg, twaróg śmietankowy. Dalej mamy taką pesto, które możemy sobie zrobić właśnie samemu, albo ewentualnie kupić. Ja kupiłam, zaraz Wam pokażę. I tutaj jeszcze mamy cztery decylitry takiej rozkruszonej sałaty, w tym bardzo, w tym, żeby była właśnie przede wszystkim rukola, o tak. I tu jeszcze mamy taki ser parmezan, no tutaj do, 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 do posypki.
Dobra, słuchajcie. No i tutaj przepis jest oczywiście bardzo, bardzo, wiecie, prosty. Wszystko należy po prostu z, z papryki wy, y, paprykę wydrążyć, y, pokroić paprykę i cukinię w, w takie kawałki. Y, te właśnie warzywa y, z olejem y, połączyć i z, y, z, z ząbkiem czosnku wymieszać, dalej doprawić właśnie solą i pieprzem. Wszystko należy odstawić, no odstawić, żeby, żeby to się tak, wiecie, trochę prze, przegryzło, tak? W chłodne miejsce też można to położyć. Dalej mamy, że mamy wymieszać właśnie twaróg z pesto. Dalej to, to, z, to po prostu wymieszane smarujemy na, na ten właśnie chleb do tortilli i następnie kładziemy wszystkie po prostu warzywa, sałatę, ser i wszystko zwijamy w taki, w taki rożek. Ja Wam pokażę. O, dokładnie o w, o w taki, w taki rożek. Więc Vegowraps. Zapraszam. Słuchajcie, jestem. Zrobiłam. Zaprezentuję Wam. Zobaczcie, ile tego wyszło. Osiem. Osiem. Trochę się, wiecie co? Yy, trochę się Sylwia oszukała. Otóż wzięła taki rozmiar, wiecie, średni. Myślałam, że to będzie duży, ale, ale średni i trochę z nich, tro, tro, troszkę z nich wypada. O tak. Słuchajcie, tak to wygląda. Cztery są z, z peso, dwa są z, z kurczakiem, bez, w moim wydaniu bez sosu chili tego słodkiego. Ale jak to woli i lubi, to może sobie sos po prostu, słuchajcie, dodać. No to co, słuchajcie, zapraszam Was. Mam, mam nadzieję, że będzie dobre. Myślę, że na pewno. Wygląda przepysznie i słuchajcie, zapraszam Was. Przepisy będą na Facebooku Sylwia w Szwecji, jeden i drugi. Więc słuchajcie, szybko robiłam to z prędkością światła, naprawdę. A zostało mi jeszcze naprawdę sporo rzeczy. Także jeżeli Wam się podobał odcinek, to trzymajcie się ciepło, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, co jeszcze byście chcieli tutaj zobaczyć na, na, na moim kan- kanale. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!